Wiem, że duże takie wrażenie na mnie, czy wrażenie, czy no, to była czekolada. Ciemna czekolada gorzka. Może nie była gorzka, była słodka w, w, chyba w takiej ilości, że nie, nie wydzielali nam tam na kostki, ale może też nie, nie aż tak, bo też przecież przywiózł i tego nie mogło być strasznie dużo, ale i, i, i to była z nadzieniem miętowym i to mi szalenie smakowało.
Mhm. Mhm.
A chodziliśmy, teraz mi nie smakuje tak bardzo, <laughs> chodziliśmy, mój tato też lubił chodzić na wycieczki do lasu, do lasów podbydgoskich. Bydgoszcz jest otoczona lasami. I chodziliśmy i, zwyk- i, i, i czy po śniegu, czy, czy zimą właśnie szczególnie, kiedy ta czekolada była twarda i potem tak, no, tak się jadło i to mi smakowało szalenie i to pamiętam, że to takie było.
Mhm.